Cześć, z tej strony Joxsen, a ze mną jest...
Oczywiście Karlos.
No i co? Dzisiaj znowu nostale już przy...
25 CP.
No.
Dobra, wchodzę.
Właśnie.
Przypominam, że to jest CP na Boba.
Więc będziemy musieli je zrobić dwa razy.
Bob, kurwa, co za nazwa. Dobra, idziemy.
Kurwa, poczekaj, za głośno. Kurwa, te nuty. Ściszę to gówno.
Crazy nuty. Dobra, to już nie pierdalam.
Może trochę pisnęło, ale dobra.
Pierdalać w pole robić. Lamusy jebane. Pierdalam jeszcze dwóch? Dobra, ogarnij ich.
Co dwóch?
Tego jeszcze jednego. Gości. Nubków. O, i Mona biorę. Pierdolę.
Będziemy musieli dwa razy CP zrobić.
Oj, nie może być.
Bo ty musisz go wziąć i ja.
No raczej. Ja mu nawet taką nie będę robił, to mi się nie płaca nawet.
No jak Tom będzie niedługo.
30, któryś tam, piąty chyba. Wbiję bardzo szybko.
35 trzeba mieć, ale w 32 CP chyba.
Wbiję to bardzo szybko, więc jebano. Jutro już będę SP nosił. Ha, ha, ha!
Nie.
Tak.
Nie.
Założymy się?
Nie. Nie będziesz nosił.
Założymy się.
Nie.
Zobaczysz.
Nie.
3 dni i SP, zobaczysz.
Nie no weź się ogarnij.
Z się kurwa ogarnij.
Weź się kurwa ogarnij.
Prawo autorskie. Ale nupy. Tyle tu pomieszczeń. A, przypominam jeszcze, że robimy w międzyczasie solówę. 25 level, więc solówka będzie.
No, a jeszcze nie mam deszczu strzału. Wiesz, musiał poczekać te 5 leveli.
Masz eliksirki bitwy?
Chyba? Mam. A co, ty nie masz?
No nie, bo właśnie wyjebałem. Kurwa, więcej was matka nie miała. Eliksir. Kurwa, mana się kończy. Ja pierdolę.
E?
Pierdol ich nie pierdol. Skrzynkę sobie weź.
Nie.
Może ci się trafi pusta skrzynia.
Wow, kolejne do kolekcji. Nie biorę. Mówię, kurwa, coś mówię.
Wiesz co? Chyba wstawię ciebie, twoje nagrania na wiochę.pl.
Nie. Ty też na nich jesteś.
To się wytnie.
Wytniesz każdy moment, w którym byłeś ty?
No. To powstanie tylko 20 sekund twojej głupoty.
Niech ci będzie.
Dobra, robimy to CP i spierdalam, mówić wkłada.
Nie wiem, ja też może sekundę. Zapierdalamy długie to CP.
A kiedy nagrywasz Assassin's Creed?
Którą część?
Najnowszą?
A nie wiem, nie wiem. Wiesz, nie mogę ci określić, czy jutro, czy pojutrze, ponieważ nie wiem, kiedy ten filmik wejdzie, więc...
Myślę, że jutro powinien być. Dobra, dla wyjaśnienia mamy środę dzisiaj.
Ale jutro od jakiej daty?
To w środę nakręcamy.
No. Pa, jaki będzie hit.
Ale lipa, ja to wolnym hita. 6 dostałem. Patera, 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 ale czysto będzie.
Mój też.
No kurwa, to wróżka ognia zwiększona. Ty patrz, jak ich rozpierdalam. Niedługo na ciebie pora. Ze mną ci podpierdolę, bo mi się przyda.
No, będzie obiad w domu, wieście?
No ba, dawno nie było. Dobra, idziemy dalej.
Weź tego pilnuj, bo zaraz zdechnie, jak ty go tam pod pachą trzymasz.
Daję radę.
Chyba nie tego.
Jebnie. Na pusto.
Nikogo nie trafiłeś.
To był strzał na pusto, taki wiesz. Demonstracyjny. O, wpierdolę sobie to i to sobie wpierdolę. Poczekaj na mnie.
Ciekawe, ile to CP będzie w ogóle trwało. Tak minutowo.
Zdychę na pewno. Jeszcze tylko dwa. Dobra, to jebniemy to, jeszcze celówkę i na dzisiaj koniec. Koło 30 levela się spotkamy, co nie?
No na 30, 32.
36. <laughs> Dobra.
Nie, 40. A co to za różnica?
Numeru.
Wiesz, właściwie to będziemy musieli zrobić to CP dwa razy, więc...
Wiem, wiem. Chuj, jak ciebie to...
Może zrobimy cięcie i dopiero solówkę.
Dobra, bez tych gówna. Dobra, i tak sami walimy. Nie strażysz. Co, boisz się?
Mhm.
Już tu pokój jest. Co ty robisz?
Przewijam filmik.
Co kurwa?
Filmik przewijam.
Chodź tu, mój łopie.
Masz za mały poziom inteligencji, żeby go wziąć.
No raczej nie.
Przykro nam.
Skończyliśmy. Co masz, co masz, masz?
Miecz.
O kurwa. Łuk. Zamienimy się?
No.
<laughs> Ja taki miałem czas w ogóle podczas... Na pierwszym koncie, że tylko rzeczy maga trafiałem.
Myszka ognia?
To seryjnie.
No, miecz 0 U, a ty łuk.
0.
Dobra, to wymienię.
Mam zbrojkę 5U.
No to se ją wybierz.
Dobra. To jak, napierdalamy?
Wypierdalamy? Opuść PT.
Czekaj, ogarnę tego.
To ja opuszczę.
Tych gówniarzy. Siądź tam, niech chce siądą. Kurwa, ty miałeś siedzieć, co ty tu kurwa robisz?
Wywalić ci eliksir bitwy?
No raczej. F1, tak?
Poczekaj, nie bij mnie.
Weź go, tego Jackpana gdzieś schowaj w krzaki.
Lubi to.
Ty też to lubisz.
Nie.
Dobra, teraz się sprawdzimy. Co tam już skille klika? Ja jeszcze eliksirka nie wypiłem. Nie patrz się do mnie na monitor, to jest nie fair.
No nie ma, nie podchodź do mnie!
Ej, no co ty myślisz sobie, że ja będę...
Nie podchodź!
Zgolić go. Killa ma. You missed.
Kurwa, pudło.
Co jest do cholery? Skill mi czyta?
Kurwa, gdzieś strzał.
Jest!
Dobra, replay, replay.
Ej. <laughs> Jej.
Kurwa, mam efekt. Poczekaj chwilę.
Nie, nie wylogowywuj się.
Czekaj.
Nie.
Chcę replay. Teraz będzie do 3 rund.
Zniknął.
Od tego odcinka będzie do 2 wygranych.
Dwie wygrane, trzy rundy.
Do dwóch gry wygranych, czyli 3 rundy.
Nie zawsze. Mogę po dwóch rundach wygrać.
Dobra, zamknij pysk.
Oj, dobra.
Marudo pierdolony. Chodź tam gdzieś.
Masz eliksirek.
Daj koksie eliksir. Już skille klika, jeszcze nawet pota nie ustawiłem.
Okej, dawaj, pij. Wypiłeś już?
Spierdala.
No spierdalam.
Nee.
Ledwo.
Dobra.
Czekaj. Ci rozdzielę. Gdzie ty?
Wylogowałem się.
Czemu?
No, po walce.
No i dobra już. Dwie rundy. To spoko.
Czyli wygrałem.
No to do kolejnego odcinka.